E, I niebawem zaczynamy. Ten stream tak będzie wyglądał. Będziemy sobie słuchać muzyki i za chwilę pojedziemy na sad i chuja się będzie działo. Elo.
Nawet jeśli skończy się gotowa,
La storia continua, la storia continua.
jednocześnie siesta i charuwa.
La storia continua, la storia continua.
Nie spełnię ich czarnego scenariusza.
La storia continua, la storia continua.
Linia życia wielka amplituda.
La storia continua.
Wszystko idzie z planem, nawet jak zdarzy się nieprzewidziane. Me marzenia są nieprzewidziane, a ty widzisz Fata Morganę. Ja skazany na przemianę, jakbym Shawshank był Freemanem. Amen. W mej pamięci księgi, one zakazane są jak Wolter. Na historii nieobecny chyba przez nauczycielki, ale mam swą historię.
Znam swą historię.
Kręci się tu Barbie niunia, ale kurwa gada głupia, jakby zjadła barbituran. Większy ogień ta baluga, twoje story to jest nuda, no i durna bajdura. Twoje story to jest bzdura, jakbym słuchał rad żula. Najlepsze rady daje serce, a rewolucje są potrzebne.
Daję serce, a rewolucje są potrzebne.
Chcą mi coś dać, ja nic nie chcę.
Ja nic nie chcę, to co chciałbym i tak wezmę.
To co chciałbym i tak wezmę. Nawet jeśli skończy się gotowa,
La storia continua, la storia continua.
jednocześnie siesta i charuwa.
La storia continua, la storia continua.
Nie spełnię ich czarnego scenariusza.
La storia continua, la storia continua.
Linia życia wielka amplituda.
La storia continua. Wziąłem sprawy w swoje ręce, nie chcę czekać znów na kurwa cud. Tu za jak quadratura, nasi fani, fanatycy na koncertach my na kurwa sód. Mam swą historię, choć tu za to legenda. Nie jaram Pepe hejt, patrzę jak kwitnie lawenda. Mało ciągle czasu, każda chwila to historia, tak jak jedna wenta. Znowu wyzwanie, znowu sprawa enta. Historia, która trwa, Richiego i Benita. La storia continua, magia, la storia infinita.
Nawet jeśli skończy się gotowa,
La storia continua, la storia continua.
jednocześnie siesta i charuwa.
La storia continua, la storia continua.
Nie spełnię ich czarnego scenariusza.
La storia continua, la storia continua.
Linia życia wielka amplituda.
La storia continua.
Logan Cappuccino wyjeżdża na osiedle, będzie teraz sprzedawał narkotyki. Właśnie tak. Co sobie jeszcze możemy puścić? Coś możemy sobie puścić. Ciekawego, ciekawego. Eee, propozycje proszę dawać. Może jakieś polskie hity z dwa tysiące dwudziestego roku właśnie? O, o. Co było fajnego? O. To jest też super.
Palace.
Don't you think I'm bored?
Tuza, Emrata. Ona by mnie chciała, na zawsze już. Ta niunia była mis, miała koronę. Dzisiaj te relacje już przykry kurs.
Fan V dwa. Lecimy dur. sto złotych.
Ona by mnie chciała na zawsze już.
Zawsze już. Co tu się dzieje dzisiaj? Co jest z wami? Ktoś tu chyba dostał jakąś gotówkę na Sylwestra od taty, żeby się napić i rozpierdala na streamku. Dziękuję serdecznie, wariacie. Pokczampik dla wariata, już nie wiem, nie wiem co powiedzieć. Fan V dwa, to nie wiem, czy to jest ten sam? Lecymy durś, lecymy. Wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia w nowym roku. Dzięki, Byniu, no chyba za taką kasę trzeba chyba napad zrobić. No bo, o, sylwestrowy napad!
Byku. Byczku zapuść nutkę Pushera i Oska zero trzy zero Baba Hassan. Klimacik Norma i Elo Klika Alberto Loco, Logan Cappuccino. Jest koks, sprawdzaj. Moim marzem jest posłuchać tego na streamku. Pozdro i najlepszego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. dziesięć złotych.
Okej, dziesięć złotych. Baba Hasan, Pusher? Ja to chyba znam, ale puścimy. Chyba coś kojarzę. Oska. Dobra. Tylko żeby mi transmisji nie zablokowało, wiecie, nie wiem, czy to nie ma praw autorskich. Siema.
Siema, ty pamiętasz mnie?
E, no nie bardzo.
Kiedyś, kiedyś, kiedyś wiozłeś mnie taksówą na złom i mówię, żeby się odzywać o temacik.
No, no, no.
Masz coś może?
Olej daje beat, co rozkurwia
E, zaraz zadzwonię, dobra?
Dobra, dobra.
głowę.
Ju, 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 za dzieciaka chciałem czarne Lamborghini. Oglądałem Aladyna, marzył mi się Genie. Dzisiaj wyjebane, leje się martini. Dziewczyny se biegają, ubrane w Amiri. Ich pośladki w kształcie, soczystej brzoskwini. Ona taka piękna, wygląda jak bogini. Kocham wtedy, kiedy dobrze leży na niej mini. Pojawiam się i znikam na ulicy jak Houdini.
Baba Hasan, trinke Wasser, pierwsza klasa, pyszna trawa, sypie pasa, chleb ciabata, palę bata, abracadabra, autostrada twoja strata, nie twoja sprawa, motherfucker. Bawimy się do rana, białko jak śmietana, suka rozebrana, leje tu szampana, ona chce banana, mała twoja wpada, za dużo mi tu gada, spuszczam się do gardła, nie tylko w kościele, schodzi na kolana, was für eine szmata, Dreier mit Agata, szacunek jak do pana, robimy tutaj napad, kurwa jaka faza, prawda, że cię zdradza. Baba Hasan, trinke Wasser, pierwsza klasa, pyszna trawa, sypie pasa, chleb ciabata, palę bata, abracadabra, autostrada twoja strata, nie twoja sprawa,
Tatuś. Szczęśliwego nowego. czterdzieści cztery złote.
Dobre w chuj, stary.
motherfucker. Baba Hasan, trinke Wasser, pierwsza klasa, pyszna trawa, sypie pasa, chleb ciabata, palę bata, abracadabra, autostrada twoja strata, nie twoja sprawa, motherfucker.
<laughs> Dobra nuta w chuj. Świetne, dobre.
Podoba mi się, zajebisty traczek, zajebisty pod G T R P normalnie. Prosta sprawunia, świetne. No to, to chyba nie to znałem. Rzeczywiście, gdzieś mi się wyświetlało, ale nie klikałem. Super kawałeczek. Dobry kawałeczek. Tu był donejcik, który ominęliśmy.
Kacper Marcinowski przekazuje dwieście piłek do Akademii F C Ulani.
Wow, ostro, sylwestrowe szaleństwo jest dzisiaj.
Saluto.
That's how poppin', już sprawdzamy. To było jakieś chyba czterdzieści cztery złote od wariata. Na wsparcie tutaj F C Ulani. Szczęśliwego nowego, takushi chuj ci w sushi. Witam serdecznie, wariacie. Cóż ci mogę powiedzieć, szczęśliwego, zdrowego, tak, i pełnego super pogody roku, tak? Dziękuję serdecznie. Czy puścisz Kazabałaganego?
Papy.
Pewnie, tylko jak mówię, może...
Skąd w tobie tyle pozytywnej energii? Jakieś rady? Wszystkiego dobrego papciu, dziękuję za umilanie czasu. pięćdziesiąt złotych.
Wow, dziękuję ci serdecznie, byczku. No po prostu, wiesz, siedzę w majtkach przy kompie i ja to, lubię to po prostu robić i grać w gry. I zazwyczaj jak człowiek lubi coś, co robi, nie? No to jest fajnie, pozytywnie, wiesz, byczku.
Adept do YouTube. Mistrzu, mam złamane serduszko.
Endorfiny też to tak, tak działają.
Zerwałem znajomość z dziewczyną, której nie widziałem na oczy przez to, że obydwoje się olaliśmy.
Pobiegasz se na przykład.
Jednak to ona skończyła naszą relację, chcę siedzieć w domku, nie chcę nigdzie wychodzić.
O nie, smutny donate dwadzieścia dwadzieścia.
Zmotywujesz mnie, mistrzu. sto dwadzieścia pięć złotych.
Wow, wow, zmotywujesz, kurczę, no nie wiem, co ci powiedzieć, stary, bo to dzisiaj się dzieje szaleństwo, no cóż mogę ci powiedzieć? Klasyczna odpowiedź, która powinna być tu nagrana i odtwarzana.
Dżidżu. Dawaj deddy mamo to kryminał, wpisuje się w klimat. pięć złotych.
Tak, ale to blokuje, próbowaliśmy już to kiedyś. Co ci mogę powiedzieć? Nowy rok, nowe możliwości, wiesz co, zabrać się za siebie, tutaj pracować, umówić się, porozmawiać. Rozmowa to klucz do, do sukcesu, do porozumienia, dialog, tak, podejmijcie dialog, który jest bardzo istotny i ważny. Szczerość na pewno, nie? Cóż ci mogę powiedzieć motywującego, no? Ech, zaskoczyłeś mnie, nie? Nie spodziewałem się tak smutnego donejcika. Ale puszczę ci nutkę. Baba Hasana ci zapuszczę, wariacie. To ci się powinno zrobić o wiele lepiej. Baba Hasan wjeżdża, gościu. Ciabata, kurwa, z chlebem.
Olej daje beat, co rozkurwia głowę.
Ju, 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 za dzieciaka chciałem czarne Lamborghini. Oglądałem Aladyna, marzył mi się Genie. Dzisiaj wyjebane, leje się martini. Dziewczyny se biegają, ubrane w Amiri. Ich pośladki w kształcie soczystej brzoskwini. Ona taka piękna, wygląda jak bogini. Kocham wtedy, kiedy dobrze leży na niej mini. Pojawiam się i znikam na ulicy jak Houdini.
Baba Hasan, trinke Wasser, pierwsza klasa, pyszna wprawa. Sypie pasa, chleb ciabata, palę bata, abracadabra. Autostrada twoja strata, nie twoja sprawa, motherfucker. Bawimy się do rana, białko jak śmietana, suka rozebrana, leje tu szampana.
Ona chce banana, mała twoja wpada, za dużo mi tu gada. Spuszczam się do gardła, nie tylko w kościele, schodzi na kolana. Was für eine szmata, Dreier mit Agata, szacunek jak do pana, robimy tutaj napad. Kurwa jaka faza, prawda, że cię zdradza. Baba Hasan, trinke Wasser, pierwsza klasa, pyszna trawa. Sypie pasa, chleb ciabata, palę bata, abracadabra. Autostrada twoja strata, nie twoja sprawa. Motherfucker. Baba Hasan, trinke Wasser, pierwsza klasa, pyszna trawa. Sypie pasa, chleb ciabata, palę bata, abracadabra. Autostrada twoja strata, nie twoja sprawa. Motherfucker.
Olej daje beat, co rozkurwia głowę.
Ju, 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 za dzieciaka chciałem czarne Lamborghini. Oglądałem Aladyna.
Dobra, nie będziemy przecież katować w kółko. Puścimy sobie podkładzik jakiś, albo coś jeszcze zaproponujcie.
Ej, moje sprawy, układy, moje wsady, moje laby nie dotyczą cię. Twoje gady, twoje składy, twoje dramy, twoje rady nie obchodzą mnie. Tamte stare serenady schowaj do szuflady, nie chcę więcej easy way. Jejo, wypada mi z lady, ale duży kamyk, chyba zakochałem się. Stres, stres, stres porył mi głowę, w tym roku bez kolen. W T V-ku wciąż przekazy podprogowe, o. W korporacji jedzone są kanapeczki z kortyzolem i plotki na osłodę. Obrobią cię w moment, nomen, nomen.
Dzięki, że mogłem spędzić z tobą dużo część tego roku szczęśliwego przyszłego.
Menele zmalowali tu karierę jak Picasso. Na nogach Rick Owens, smoła to twój fuckboy.
Klimat pozdro.
Jak nie masz bifu z talią albo nadrabiasz sympatią. Nowy getto, Playboy, a bracia za krat patrzą jak nam lekko. Dlaczego nie ja? To twój getto, Playboy. Znam porażki smak. Nowy getto, Playboy. Tylko cisza na psach, tylko cisza na psach.
H V dwa. Masz na W pięćdziesiąt złotych.
Nie słyszę, co tam gadasz, bo głośno przeżuwam chrupki. Prawdziwy fuckboy do wszystkiego ma wymówki. Lepiej niż nawijam, to nawijam tylko kluski. To samo bagno, więc nie przekręcą oszustki. Życie to kurwa moja śmiga w pięknej sukni. Smak ma bezy czasem pozłacanych trufli. Fasolki po bretońsku na doku. Przy świetle ledwo migającej jażdżeniówki. O, dzwonki podstawówki, dzwonki na śledczaku, teraz Louis V po kostki. Powiedz tej szmacie, że ja nie mam tego snapa.
Jakub Carlos Kałuski przekazuje sto dwadzieścia pięć
Za to mam Facebooka, tyle że bez fotki.
Nowy getto, Playboy, a bracia za kraj patrzą jak nam
piłek do Akademii F C Ulani. Szczęśliwego nowego roku, Rudy, odpal może
Szczęśliwego,
lekko.
Echo od Taliego i Majora
szczęśliwego!
Dlaczego nie?
pozdrowienia.
<coughs> Prosto, prosto, prosto sprawunia. Ali i Majer są tutaj pozdrawiani serdecznie. Czekajcie, wszystko jest zostało zrobione, co ma być zrobione. Teraz jest kontakt, kurwa, z sellerem.
We like to funk, coś takiego.
Lucio. Garnuc, jesteś moim autorytetem i zapuść proszę Berson Gattuso. pięć złotych.
Dobra, na razie lecą biciki, bo będziemy R P tu co robić jakieś. Jedziemy do Engie na sad, wariaty. I dzięki Ruciu za pięć zeta. Dzięki fan, masz na wodę i kole, dzięki byczku. Dzięki kręgiel. Lecimy. Uuu, dobrze grają, dobrze grają, strasznie. Świetnie grają, tego nam było trzeba. Oh yeah! Troszkę ściszymy. Dobrze grają, elegancko. Jedziemy do Lucky Plaka na żarcie, chyba że mamy kanapkę, jasne. W, pła- w płaszczu Logan znajduje kanapkę, którą szybko sobie chrupie. Na stację zatankować. Idziemy pozbierać trochę nasionek. What's up, papin, co tam?
Siemano, witam cię, jedziesz na jakieś śniadanie może do restauracji czy coś?
Na śniadanie, wiesz, to przed chwilą miał kanapkę, jadę na stację benzynową teraz, możemy tam się spotkać.
Dobra, na którą stację?
E, koło Wiesel News.
Dobra, wiem, gdzie zaraz będę.
Jasne, zobaczyska. Andrew Chapman, znany jako kasjer, wrócił po dłuższej odsiadce. Andrew Chapman. No, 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 Andrew Chapman. Nie widziałem cię od lat na mieście. Co się z tobą działo?
Byłem u babci, bo umierała, musiałem, wiesz, podtrzymać ją za rękę kilka miesięcy.
A,
Musiałem się z nią pożegnać po prostu, nie?
co on pierdoli?
Kurwa, co to za strzała płonąca?
Byczku, to jest Fireblade, a ja myślałem, że siedziałeś. Na mieście mówili, że dostałeś ciężki wyrok. A to babcia? A, kumam.
To babcia, no.
Co tam, potrzebujesz czegoś? Chcesz zarobić trochę kasy?
No pewnie.
Mam trochę jarania do pierdolenia.
No dobra, tylko że ja nie działam w tej branży, ja tylko hurtowo.
A, to widzisz, to cienko, to cienko w takim razie.
Dystrybucja, Rotterdam, hurt.
Haszysz karamelo, wiem o co chodzi, no ale niestety, niestety tylko tak mogę ci pomóc. Co teraz działasz, czym się zajmujesz? Kurwa, palca sobie przejechałem krzesłem.
Węszeniem na mieście. Ostatnio
Co ten Andrew Chapman odpierdala? Dobra, gościu, ja spadam, do zobaczyska. Lecę do roboty, trzymaj się, byczku.
węszę na... Dobra.
Dłużej to pisał, niech mógłby rozłączyć rozmowę. O co chodzi? Co to za gość? No to chyba na sad lecimy, popracować, co? Chyba będzie sad sadownictwo. Póki co, o, nie ma psiarni, ludzie się zbierają, ludzie się zbierają. Nie wiem, czy, czy policja dzisiaj Sylwestra obchodzi. Może jest jakiś, jakiś dwóch zapalonych graczy. To było spoko, bo by można było sprzedawać. Wow. Halo?
Cześć, Logan.
O, siema Duncan, co tam?
Nic, jeżdżę sobie na pocz, po, poczcie.
Na poczcie, ja właśnie jadę na sad.
Aha.
Od wczoraj tam pracuję.
A, nie, nie masz przynajmniej dwóch tysięcy, ja bym ci dał za to trzy tysiące brudne. Bo chcę sobie auto.
Nie ma problemu. Chcesz, ale chcesz czystej dwutysiące, tak?
Auto. Tak, ja ci dam trzy tysiące brudnych, bo chcę sobie auto kupić.
No, dobra, to się spotkamy.
Um,
Główny parking?
no, ale to dopiero za pięć minut, dobra.
Dobra, bo miałem wyjeżdżać za miasto, ale w takim razie poczekam w mieście, luźno.
O, dobra, dzięki, cześć.
Elo. Ty, ja, ja czekam pod salonem samochodowym, nie wiem, czy tam chcesz kupować, czy w komisie.
Halo? Na, na, na tym komisie.
Na komisie, dobra, to...
Ale zajedź na główny, bo jeszcze kasy nie wziąłem z domu.
Dobra, to ja na główny. Tam będę czekał jak coś.
No.
Co tam?
Ty, wariacie, co tam z George'em?
No? Wszystko okej.
Wszystko git? No i co, zawinęli go, czy?
Okay. Słuchaj, z George'em wszystko okej, jasne, wszystko git.
Dobra, okej, no to fajnie, kurwa, bo myślałem, że go zawinęli, nie?
Siema, łychy, łychy chuju.
Siema, siema. Co tam?
Siema, siema. Idź, trzymaj.
Co tam sobie upolowałeś?
A zobaczysz.
To jest uży używka czy sprowadzane z zagranicy? O co chodzi?
Mm, to jest sprowadzane z, z Serbii.
Ile ma przyjechane? Shelby.
Z Serbii.
Tak, tak. Shelby?
Serbii.
Shelby, no mówię, że Shelby.
Nie. Serbii.
Okej, jasne.
Serbia, Serbia.
A, Serbii! A, tak, właśnie, samochód z Serbii. Ja myślałem, że Shelby. Kurwa, dobra, nieważne. Komis. <coughs> Już sobie tutaj wprowadzę w system nawigacyjny.
A ty co?
Jedziemy na komis, proszę państwa. Kurwa, gdzie jest komis, ty? A, tutaj. No to w drogę.
A ty co robisz?
Ja miałem jechać na sad właśnie, który popracować. Włóczyłem się po mieście, szukam klientów. Szukam klientów, wiesz, na moje specyfiki. Może miałbyś kogoś na metamfetaminę, koks albo jaranie?
Mhm. Nie, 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 nie wiem.
Okej, jasne. Niebezpieczny temat.
A ty co, dzisiaj cały dzień? Cały Sylwester?
Całą noc. Nie wiem, co będziemy robić w Sylwestra. Na razie bujam się. A ty? I jakaś impreza?
No, impreza.
Wow!
Uh.
Uwaga, ale że co impreza? Tutaj w Los Santos coś się dzieje? Czy, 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 czy w Sandy?
Tak.
O!
W, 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 w innym miejscu.
Jaka?
Wiesz, jestem młody, się wyprodukuję i spierdalam.
Te.
Zobaczysz, jaki ciażko.
Wow, co to? Ile to kosztowało?
Siedem.
Siedem koła, fajne.
Siedem i pół, no.
To można tuningować, nie? W różnych opcjach.
Tak.
Świetnie, fajnie. A ile to jedzie?
Bo podjadę. Nie wiem, dopiero wsiadłem to.
Rozumiem, że to samochód przejściowy, tak?
Tak, tak, mam jeszcze zaoszczędzony trochę hajsu.
A, prosta sprawa. No ładny, ładny, taki klasyczek, taki skromny.
No. Hmm. Jaki mały, ścigamy się?
Jasne, można spróbować.
A twój na film tuningu jest?
Tak, full tuning, pełna turbina. O, przepraszam.
To poczekaj, to poczekaj. Ja też ogarnę sobie.
No to jedźmy do mechanika, dawaj. On może mnie tym pokonać na full tuningu?
Sobot.
Dzięki.
Akcja z George, który chce się na tobie zemścić, a ty go ratuje od
Wow! Wow!
Nie, nie, nie.
pierdla. Akcja życia coś pięknego.
Dzięki, wariacie.
Pozdro garnuch. dziesięć złotych.
Wow, Duncan! Ostro, kurwa! Ostro! O, przecież jeszcze nie ma dwunastej, a już strzelają. I on się kręca. <laughs> Taki od razu pruje z klamki do gościa. <laughs> Nie wierzę, co gość robi. O, Duncan, jesteś cały? Wszystko z tobą okej?
Zaraz się zabiję.
<laughs> O, Duncan już chyba coś tam sylwestruje w domu. Wariaty, <coughs> no to dzisiaj już trochę przesadzacie, wiecie? Jest szaleństwo, super zabawa. Teraz trzeba zrobić sylwestrowy napadzik. Dzisiaj trzeba zrobić sylwestrowy napadzik.
czterysta trzydzieści
Halo?
No siema, siema, ty wiesz co, wyszłem ze szpitala, operację miałem, wypadek na motorze.
pięć piłek do Akademii F C Ulani.
A, jasne,
Właśnie jestem u
Drogi papciu, droga
kumam.
mechanika i naprawiam go.
elito, drogi czacie.
To co, spotkamy się jakoś?
A ja cię widzę.
Szczęśliwego nowego roku.
Ile potrzebujesz tego?
Papciu, dzięki za te super lata razem z tobą.
E, nie wiem, dyszkę jakiegoś dobrego jarania i piąteczkę czegoś, wiesz, na szybkość.
Dawać serduszka na czacie, czerwone serce.
Dobra, rozłączmy się w ogóle. No siemano.
Słuchaj, to wygląda tak. Dy- piątka jarania, tak? Czy dycha?
Dycha jarania jakbyś miał. A po ile w ogóle to masz?
Dycha jarania, dobra. I piątka czegoś szybszego, tak?
No.
Mam koks siedemdziesiąt procent.
O, ale to jest pewnie bardzo drogie, nie?
Eee, mam też metę. Też zajebista sprawa. I też się porobicie tym.
A ile byś chciał za to? Za, za dychę tego piątkę?
Eee, jest Sylwester, wiem jak to wygląda wszystko. Metę mogę ci zrobić dwieście za sztukę. To jest dobra cena.
Oho.
A jaranie osiemdziesiąt za sztukę.
No dobra, to ja bym wziął właśnie dychę tego jarania, a ten koks siedemdziesiąt to po ile masz?
Koks siedemdziesiąt to już jest droższa zabawa, to jest trzysta za sztukę. Co taki jesteś keczupem ujebany?
Dobrze. To wziąłbym piątkę tego koksu siedemdziesiątki. Na pewno.
To, to będzie tysiąc pięćset, no.
Tak. I no i dyszkę tego jarania.
I dyszkę jarania to będzie osiemset dolców.
Czyli dwa trzysta.
Jak dobrze liczę...
Piątkę.
Eee...
Dobra, stajmy na dwa i pół, bo powinno być dwa trzysta, ale jest też Sylwester, też potrzebujesz pewnie zarobić.
Ta, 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 dwa i pół, dwa i pół.
A akurat mam troszkę kasy, to dobra.
No i jest git. To zaraz to będziesz miał.
Masz to przy sobie, czy...
E, nie, nie, muszę jechać po jedną sztukę.
Dobra, to...
Mam tylko dziewiątkę, dziewiątkę palenia.
Dobra, dobra, to ja będę tutaj czekał, bo i tak muszę się tam jeszcze rozliczyć.
Ta, pewnie. W sumie widzicie, brakuje mi tylko jednego, to co zjarałem. Czyli brakuje mi tego jednego, mógłbym teraz mu to pierdolić. Ale nie da rady. Trzeba mu tu dać to wszystko całe, całość. Pięć tego, dziesięć tego. Ale jarania mu nie dam Rudelantisa, tylko właśnie dam mu jakąś chujozę, sativę, ty. E, Okej. Robimy mu pakiecik. Pakiecik na chacie u Ediego. Bierzemy oczywiście... Aha, bo nie mamy sativy, a mogłem zrobić troszkę właśnie na takie sytuacje. Dobra. To od Dunkina, czyli od tego typa jeszcze trzeba przyjąć pieniążki, więc to będzie dobry zarobek. Yy, jedziemy, jedziemy pod Mechaniora, Los Santos Customs.
To jest bardziej ustronne miejsce.
Nie, to jest bezprzypałowa, luźno.
Dobra, dobra.
Skakuj.
Ale fura, ło.
Eee, Fireblade. Dobra, to masz piątkę koksu, siedemdziesiąt procent, czyściocha.
To tysiąc pięćset złotych.
A tu masz Rudelantisa. To masz naprawdę w dobrej cenie ci dałem. To, to jest najlepsza cena, jakie są w mieście.
Okej, okej, już tutaj się.
Najlepsza cena w mieście, kurwa, u Logana. Dobra, zgadza się.
dwadzieścia złotych.
Super, super, dobra, to dzięki.
Dobra, na razie, trzymaj się.
Jakbym kiedyś jeszcze czegoś potrzebował, to będę się odzywał, nie?
Jasne, jasne, dzwoń, cały czas jestem.
Dobra.
Rudowóz, gruza dowóz, to moje motto.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, dzięki, trzymaj się.
Piątka koksu tak naprawdę brudnych kosztuje tyle, tyle, no tak sobie na zero to wyszło, ta sprzedaż.